Szczeka, wiesz pani? O jak ona szczeka.
Tak?
Wojtek się ruszy, to ona szczeka na niego. Tak jakby mnie broniła.
No mama to słyszałem, jak rozmawiała z wujkiem.
Jak idzie do łazienki, to ona dostaje po prostu strzału. Jak na korytarzu ktoś się ruszy też.
Mhm.
Ale już później jakoś tak zaśnie, nie? I śpi całą noc.
Mhm.
Tak, jak w nocy takie już czwarta, trzecia, czwarta to już nie reaguje.
Nie reaguje, śpi mocno. Minie się chwali.
Żonka nie szczekała.
Bo się wyśpi cholera w dzień i potem wieczorem 10 to jej się nie chce spać.
W ogóle nie umiała.
To zawsze tę piłeczkę przynosi i żeby jej został
Tak.
Nie, na początku
tam. Potem jak będzie to
Teraz się.
rano ona szczekała, ktoś
szczeka na mnie.
Nie, ona szczekała.
kłóci się z Wojtkiem, się cały czas kłóci. A on na nią pyskuje, to ona jeszcze gorzej na niego szczeka.
No. Ale ja bym ją zamknął w łazience, bo jak siedzi w łazience, to od razu po turnieju i zamiast szczekać, to piszczy.
Mhm.
Tylko że się nie daje złapać cholera, bo ucieka.
Mhm. Co ona tam niucha ta Kaśka?
Czegoś szuka.
Myślałam, że to jest moja kamizelka stara.
Czegoś szuka.
No tak, dobrze mu się trafiło.
A tamta nie ma tam.
Dawid to to przecież na rękę.
A to może ta kamizelka jest moja.
Jaka? No ta czarna.
Oczywiście stanie
A nie, tamtą chyba ja oddałam.
składu jeszcze.
Była taka, ona by taka, taka duża była, puszysta.
Ciężko jesteś ona już nie ma
Nie.
A nie o tej tyle.
tego zdrowia, żeby tak chodzić do jednego, do drugiego.
Ja mówię o takiej przedgumowe, właśnie która była nie puszysta, taka robiona ma.
To jak trzeba jakoś o sobie myśleć. Wiesz, bo to już zdrowie.
Makowca zjesz?
Nie ma.
Ty, Kasia?
A mama będzie jadła ciasto?
Tam.
Mamo?
To jest makowe.
Makowce.
Też makowca?
Teraz to nie ma sensu chyba zdjęcia, bo to taka jest oświetlenie, no to jakie to wyjdą te zdjęcia.
Ja nie robię zdjęcia, film nagrywam.
Cię wyjdą.
O film tym bardziej.
Zobaczysz jaki, no. Będzie do obejrzenia w komputerze rano.
A muszę porobić dzisiaj zdjęcia butów.